Sabre ma moc. Wow, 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 wow! Siemaneczko, Liska, witam na serwerze Play Your Life, jest ze mną Siwy.
Siema.
No i dzisiaj jesteśmy... Gdzie my jesteśmy? Na giełdzie.
No, na giełdzie takiej samochodowej.
Tak, giełda samochodowa zorganizowana przy tamie na parkingu pobliskim. I są teraz, odbywają się licytacje, o chyba teraz idzie na sprzedaż, co to idzie? Uuu. Nawet nie znam tej fury.
Komet.
Komet? To jest komet?
Komet.
Napije się wody. 1K ktoś daje. Ja mam 9,4, może uda mi się coś kupić, ale póki co mnie nie interesuje nic za bardzo. Chyba że po taniości naprawdę.
No.
<laughs> Bind ci się włączył, aż walnąłem szklanką. Okej, też sobie mam bind.
A, no to już.
Dobra. I co, ile on idzie? Powinien robić takie coś od iluś licytacja.
7K.
5K hajsow daje.
No.
No zobaczymy, za ile pójdzie. Komet. Tam jak bansują na Manamie. Widziałem też tutaj perenniale do sprzedaż. Ja bym za jednego perenniala dał dwa rowery. <laughs>
No.
Chociaż nawet rower droższy.
Noffy, zbijamy się? Na kometa?
Na co?
Na kometa?
No, a po ile on teraz idzie?
A, 12K teraz.
Nie, to już za dużo.
15.
Nie, też się nie zbijam. 15K po raz pierwszy. A do ilu jest? Do dwóch czy do trzech?
Do 3.
17K ktoś dał.
18 już.
20 poszło Adaśko. Ło! Adaśko. Zrobię kibicuję. Albo kibicuję dwa. A dobra, już będzie tak.
Jedynka lepsza.
No jedynka do tej. <laughs> Zagrzewamy tłum. No ciekawe, po ile pójdzie. 22K? Lol, on nawet chyba tyle nie jest wart. Jaki on ma przebieg?
<laughs> 22.
<laughs> Głupota. A, bo to jest Norwida chyba fura, że... Czy on to jakoś zarządza licytacją? Nie wiem, jak to działa.
Nie powiem ci, na czym to polega, nie wiem.
No, też nie wiem, jak to działa. No ciekawie, ciekawie. Pamiętam, że do naszego warsztatu przyjeżdżały fury, bo szły na licytację i szybko, szybko naprawa, szybko, szybko.
No.
Sprzedany graczowi Gello. Gello jest nabywcą. No już hajsowy pojechał swoim. <laughs> Chyba nie wyszło mu coś za bardzo.
Chyba ta.
Sprzedaż. No dobra. Co teraz na sprzedaż?
Expect the summons.
Po całym zabiegu.
Tachometera.
Tahomę?
Gdzie Tahoma?
Tahomę TR.
Go back to Ganton.
Gdzie jest Tahoma? Można zrezygnować? Jak to zrezygnować? Można sprzedać jeszcze raz.
O, od razu lepiej. Ile za tą Manamę? Marne grosze. Jak nazwa wskazuje. Kolorowe światło będzie miał. Zobacz, to jest w sumie jak w sklepie. Chodzisz, chodzisz, wybierasz co lepsze. O, nawet sprzedają tego kładzika. Silnik nienaprawiony, ale co tam? Tak chyba z 25 euro naprawa silnika, chociaż nie jestem pewien, już nie pamiętam dokładnie. No, co licytujemy? Z chęcią obejrzałbym licytację jakąś. Sprzedam Ranchera, sprzedam Hermesa. Ale zobacz, jaki to jest bullet, stary.
Właśnie.
Mega, napaliłem się na bulleta. Ale to są żyliony monet, żeby go mieć.
Oj tak. Trzeba dużo pracować, bardzo dużo.
No niestety. Tutaj już takie sportowe auta stoją.
No.
Poza planszą.
Turismo.
No, aż ładnie patrzę. Uuu, fura Dawida. No proszę. Jadę do mecha. O, to do nas jedzie, tylko że <laughs> mech tutaj jest. <laughs> Niestety. Bo siwy ze mną jest teraz mechanikiem, przypominam. Stylowa włączona, można się lansić. No i co teraz? Kto co sprzedaje? Kolorowe światła widzę. Tutaj od... Uuu, jedno zbite. Na biedakach sprzedają te fury. Ogólnie tu przyjechaliśmy siwego Sabrę, z którą mieliśmy pewną przygodę, bo się wywróciła do góry nogami i się zaczęła palić. Tak siwy jeździ właśnie.
No już sprawna jest.
No, o, hajsow to jest.
No.
Zaparkował obok siwego Sabra. No proszę, sporo osób się zjechało na ten cały zlot. To co, jedziemy stąd?
Zaraz można, tylko idę poszukać jeszcze.
No, bo nic się w sumie nie dzieje. Uuu, cena 99 tysięcy. Nówka sztuka niby FCR. Ostro, ostro. Mhm. O, ten mi się podobała kiedyś fura, ale uznałem, że Stallion fajnie wygląda. Nie pamiętam, jak ta fura się nazywa.
Nie wiem.
Ale lubię takie klasyki. O, licytacja jest. 2,5K po raz pierwszy, co to jest do sprzedania? Wow.
Do you know who I am?
Ile to jest warte? Nawet nie wiem. Bo to 2,5K to mało daje. Mhm. Norwid organizuje wszystkie te licytacje, bo on sprzedane za ile?
Tak?
Za 2,5K? Mhm. Za 2,5K. Perenniala chyba Awe chce sprzedać. Ale Awe ma lepsze fury, bo jechałem mostem, on jechał za mną i... Nie pamiętam, czym on jechał nawet. Uuu, kupiła go Rozkoszina? Nie, no pewnie jadą dokonać tego zakupu. Nawet helikopter tu jest.
Ona jest.
Niebieski, błękitny TVN, coś tam. <laughs> Mój Boże. A ty co tam się fapisz? Na buleta?
Płaczę przed Sabrę.
No. Przed sabrę? Przed buletem.
Znaczy tym. Buletem.
No faktycznie. <laughs> Każdy by chciał buleta. Ale nie ma tak łatwo. Trzeba zarobić. Nowy Walton. O, Lowridera nas sprzedają fajnego.
No.
Podoba mi się. Chyba te siedzenia można malować, tak mi się wydaje przynajmniej. Na pewno, bo na singlu się dało.
No.
Wyściółkę.
Dawaj no wybiegnij.
Gdzie?
Ja przy samochodzie już jestem.
A, bo tam licytację kolejną robią.
Wszyscy.
Klasyków. Dobra, śmigamy. O, Sabrę odpaliło! <laughs> Aż było słychać.
Nie.
Na drugim końcu mapy.
Próbuję.
A, próbuję dopiero odpalić.
O, już.
To jeszcze lepiej. Licytacja Waltona, nowe kolorowe światła, klimatyzacja, tapicerka ze skóry, polecam. Pewnie jego to może sobie polecać. Ale walnąłeś.
Nie.
Siwy wyjeżdża. Ale to siwy, siwego jazda. Z Adrianem na dachu. Ale ładne są widoki na tą tamę. O, <laughs> zarzucasz. Dobry drifter. No, jak siwy za kółkiem, to chowajcie córki.
Zawsze.
<laughs> O, spadł Dawid. Zgarnijmy Dawida, bo szkoda chłopaka.
Adi.
A, Adi.
Adi. Adrian.
Dawid, Boże. Adrian przecież to jest. No, jumpuj, Adrian, jumpuj. Jedziemy pod mycha.
Skakuj.
Oni będą chcieli naprawiać teraz furę. Uuu, ćwiczy jogę. Ten już tam jest. Wyprzedził cię troszkę.
To teraz tego liczę.
Hej, sofy.
O.
No teraz ta. Sabra ma moc. Wow, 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 wow. <laughs> Nie wierzę. Siwy, nie wierzę w to. Ja w to nie wierzę.
O Boże.
Jaki cud. Przecież to było proste.
Nie opanowałem jej.
Nie ma opcji. Nie ma opcji, że nie opanowałem. Nie ma. O nie, a ten też spadnie. Zobacz, hejsof. Nie, na krawędzi.
Tak, prawie.
O Boże.
Kurde, teraz jak stąd wyjść, ja się pytam.
O, jesteśmy w basenie.
You wanna beat it, homeboy?
Nie wygląda to za ciekawie. O, tam da się. Tutaj hejsof nam wskazał drogę.
Jest.
<laughs> Nie mam pytań. O mój Boże. A akurat starczy miejsca. A nie, nie starczy, bo to nie ma czterech drzwi. Ach, no trudno.
Dobra, zajmuję się jedzeniem przynajmniej.
No na pewno.
Zawsze coś. Nie będę musiał się kampić na dachu. No to Sabrę, tak się pożegnaliśmy z Sabrę, a <laughs> wszyscy wiemy, jakie umiejętności w jeździe ma Siwy. Chociaż jakiś tam event wygrał za 3K ostatnio. Po tym evencie z Monster Truckami, co nie?
Wygrałem. Tak, tak.
Bo ja musiałem spadać, bo było już późno, ale Siwy twardo, twardo koczował. I nie wiem, na czym polegał ten twój event, muszę powiedzieć przy okazji.
To był tor crossowy, taki typowy i trzeba było trasę przejechać jak najszybciej.
Aha. No.
Kto pierwszy wygrywa?
O, tu jest jakiś komis. Nie, to nie komis, to po prostu skup taki.
No jest.
Fort Carson. Tak, jedziemy do FC. <laughs> Bardzo ładny jump siwy, bardzo ładny. Ale nie kminie, jakim cudem wylądowałeś w tej wodzie?
Zarzuciło mu go.
No i to ostro. Zarzuciło. To bo miotnęło nawet, bym powiedział. A poza tym nic się ciekawe, znaczy nic się nie zmieniło w naszej grze. Siwy jest statuetką. Po prostu nadal mamy, jak widzicie, Sabrę. Siwy ma nadal, ja mam dalej Staliona. Mamy te same chaty domostwa. A dzisiaj spotkałem tego typa, w którym wcześniejszych odcinkach organizowaliśmy melanż u niego, co się biliśmy na chatę.
Gęsior?
Nie Gęsior, on był jakoś inaczej miał nick. Coś tam Nox, nie pamiętam.
Nox?
Nie, nie, może nie Nox. No ta chata, gdzie nagrywaliśmy odcinek, co później łódką pływaliśmy.
Nie pamiętam.
Ja też. Nie pamiętam jego niku. No i X-Man, tak, X-Man.
X-Man? X-Man, X-Man.
<laughs> Napisał do mnie, że nie może dywanu doprać, bo ktoś tam się swapił. <laughs> Oglądał ten odcinek, jak się biliśmy do niego na chatę. No dobra, jesteśmy w domu. O, mój stadion stoi przynajmniej. Mogę cię podwieźć do... A nie, bo twoje auto się zrespi. No właśnie, to jest dopiero po auto. Musimy. Ale ono się od razu respi, czy po 10? Po 10?
Po 40 minutach.
Po 40 minutach. Po 40 minutach się respi. Dawaj się, wybijaj do mnie. Podjedziemy, poczekamy.
No.
Padnie ci ten. A nie, ty nie masz VIPa. A ty jedź z tym, Dawidem. Znaczy Adrian jedź z tym, Hajsofem. No po co jedziemy tą główną? Gdzie jest za mną? Jak on jedzie w złą stronę? Gdzie on jedzie? Ale gdzie ty jedziesz? Do SF mamy jechać. Do SF. Ja nie będę jechał główną jeszcze Stadionem. Tutaj ja już nie przejeżdżam przez Fort Carson. Kamila miała czerwony. Czemu jak jadę, to skręcasz? Dobra. On nie wie, gdzie jedzie. To za mną musimy pojechać, a nie. Kamila wypadł stąd. Znaczy wypadł. <laughs> Po prostu chcę zawrócić. O tak, dokładnie tak. Do mnie to. <laughs> Chyba usłyszała. Dobra, jedziemy.
Tylko gdzie on jest? Jedzie za mną? Chyba ta. Gdzie jest ten cały dźwig w tym San Fierro?
Nie wiem. Nie znam się.
Ja też się nie znam. To niech on nas prowadzi tego San Fierro. Chyba i tak ma szybszą furę. Mam pytanie, gdzie on jedzie? Aha. Czekajcie, żeby na mnie spadł cały... Dlaczego on nie wejdzie do jego auta? Byłoby szybciej.
No.
Okej. Tak się odzywasz? Napisz mu, żeby wszedł do jego auta. O nie, o nie, o nie. A myślałem, że tam kogoś zarzuciło tak ostro, ale zarzuciło. Chciałem do hajsowego napis. Napisała... Co to jest? Napisała, że do administracji polecę. Wow! Niech wejdzie do hajsowego i tyle. Hajsofy! O, chyba ogarnął teraz dopiero. Albo nie. Przeskoczę na auto. <laughs> Okej. Robimy Stevena Seagala. No i teraz niech no nie doskoczył. Będzie szybciej.
No.
No, pojedziemy do tego miejsca, gdzie się niby respią samochody po wpadnięciu do wody. Takie rymy. Niestety ludziska nagranie się jakby przerwało, bo action mi się trochę wysypał, ale nic ciekawego dalej się nie działo. Pojechaliśmy po dźwig i się pożegnaliśmy, także cześć i czołem, widzimy się w kolejnych odcinkach.